Dzień dobry, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym galupowym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z serii pomarańczowych talentów, czyli tych influencerskich, inspiracyjnych. Dzisiaj o talencie wiara w siebie. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do posłuchania o tej cesze.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka.com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż 20 minut, wywiady zaś 40 minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Zobaczmy, co mamy w książce. Wiara w siebie jest podobna do pewności siebie. No, tutaj trochę się nie zgadzam. <laughs> To znaczy, trochę bym powiedziała, że jest podobna i wtedy będzie okej. <laughs> Dlaczego? Bo cecha wiara w siebie mówi o tym, że jestem przekonana i jestem pewna co do słuszności decyzji, którą podjęłam, natomiast niekoniecznie to oznacza, że wszystkie decyzje i całe swoje życie biegnę, będąc pewna siebie i będąc pewna tego, co zrobiłam. Czytamy dalej. W najgłębszym zakątku swojej duszy nosisz wiarę w swoje umiejętności. Tak, znowu pod warunkiem, że miałam czas, żeby się przekonać co do tego, że miałam czas, żeby się zastanowić nad sobą, że miałam czas, żeby się zastanowić nad swoimi decyzjami i wtedy, kiedy już się utwierdzę w tych decyzjach, to wtedy rzeczywiście mam wiarę w to, że podjęłam dobrą decyzję.
Wiesz, że sprostasz podjętemu ryzyku i wyzwaniu. Okej, tak. Wiesz, że potrafisz żądać tego, co ci się należy, że potrafisz być skuteczna, skuteczny. To nie jest tak, że są to osoby takie, no właśnie, żądne <laughs> czegoś. Raczej rozmowa z tymi osobami opiera się na tym, czy ta osoba już podjęła decyzję, czy też nie podjęła. Jeżeli podjęła, to rzeczywiście jest osobą, która stoi na stanowisku tej swojej decyzji, broni, chroni tej decyzji. Ale to nie jest tak, że jest jakaś taka, nie wiem, przemocowa, czy taka właśnie żądna czegoś. Czytamy dalej. Ale wiara w siebie to coś więcej niż pewność siebie. Uf, nareszcie, tak, to prawda. Obdarzone cechą wiary w siebie nie tylko masz pewność co do swoich zdolności, masz także pewność, że potrafisz ocenić sytuację. No i właśnie tutaj bardzo się już jest, zbliżamy się <laughs> do lepszego określenia tego talentu. Patrząc na świat, zdajesz sobie sprawę, że twoja perspektywa jest jedyna w swoim rodzaju, jeśli dotyczy twoich spraw. Dam przykład. Jeżeli podejmujemy decyzję o wyborze studiów i w pewnym momencie podjęliśmy decyzję, że wybieramy kierunek, który nie jest dla innych oczywistym wyborem, to właśnie ta perspektywa nasza jest jedna, jedyna w swoim rodzaju. Natomiast to jest tak, że te osoby, które przyglądają się naszej decyzji i ją oceniają, dziwią się, dlaczego wybraliśmy ten właśnie kierunek studiów, natomiast dla nas już ta decyzja jest oczywista. I rzeczywiście wtedy ta perspektywa jest jedna, jedyna. A ponieważ nikt nie widzi dokładnie tego samego, co ty, nikt nie może podejmować za ciebie decyzji, ani mówić ci, co masz myśleć. No i właśnie zgadza się w kontekście tego, co przed chwilą powiedziałam. Inni mogą udzielać ci wskazówek, sugerować, ale to ty jesteś panem, panią swojego życia. I faktycznie jest tak, że bardzo dużo słuchamy porad, słuchamy tych wskazówek, słuchamy inspiracji, natomiast mając ten talent, to my ostatecznie podejmujemy decyzję i jeżeli ją podejmiemy, to wiemy, że ta decyzja jest słuszna. Tylko ty masz prawo wyciągać swoje wnioski, podejmować własne decyzje, działać. Taka władza ostateczna daje odpowiedzialność za kierowanie swoim życiem. Nie tylko ciebie nie przeraża, ale odczuwasz ją jako coś bardzo naturalnego. No i to tutaj się zgadza, tutaj nie mam nic do dodania. Bez względu na okoliczności zawsze wiesz, co jest najwłaściwszą rzeczą do zrobienia. Nie musi to być najlepsze dla wszystkich, ale wiesz, że w twoim przypadku i danej sytuacji jest to właściwe dla ciebie. To prawda, to znaczy czujemy i wiemy, co jest dla nas właściwe, wiemy, jaką decyzję podjąć. I co ciekawe, osoby, które mają tą cechę, mają ten talent, są osobami, za którymi inni też podążają właśnie z uwagi na to, z jaką pewnością te osoby podejmują decyzję, nawet jeżeli podejmują te decyzje tylko wobec siebie.
Twoja wiara w siebie może się przejawiać w sposób bardziej lub mniej widoczny w zależności od innych twoich silnych cech. Niemniej jednak jest ona czymś trwałym i mocnym. Niczym kil statku wychodzi cało ze sztormów i pozwala ci utrzymać właściwy kurs. Bardzo ładnie, metaforycznie przedstawiony ten talent. Ja lubię nawet powiedzieć, że ta cecha jest jak skała, <laughs> o którą 2000 lat rozbijają się fale, ona cały czas w tym samym miejscu. Dobrze, to zerknijmy, co mamy jeszcze na karcie talentu. Widzimy tutaj, czytamy, że są to osoby, które kochają mieć kontrolę nad swoim przeznaczeniem, czyli podejmują decyzje odnośnie swojego życia, a nie czekają, aż to życie podejmie decyzję za nie. Są osobami, które również mają zdolności kierownicze, ufają głęboko swoim instynktom, prą naprzód z pewnością siebie, nawet jeśli droga jest trochę ryzykowna. Ograniczeniem może być to, że czujemy się samowystarczalni, a jednak warto pamiętać, że potrzebujemy innych, chociażby do inspiracji, niekoniecznie podejmowania decyzji odnośnie naszego życia, ale przynajmniej do inspiracji. Lubią wywierać wpływ na innych, są osobami, które mają to wewnętrzne przekonanie, że podjęły dobrą ocenę, nawet w obliczu tej zewnętrznej niepewności, czyli właśnie takiego powątpiewania od innych osób. Są również osobami, które potrzebują wolności do działania i również mają pewność, która jest otwarta takie na upewnianie się, czy właściwie podjęłam decyzję, ale wtedy, kiedy już ją podejmę, no to już wtedy rzeczywiście się utwierdzam tak w całości, że to jest właściwa decyzja. Piękny talent z dużą, jak każdy pomarańcz, z bardzo dużą dawką energii. Nie chciałabym, żeby był odbierany właśnie jako taki arogancki, czy jako taki zbyt pewny siebie, wręcz przeciwnie, jest to osoba, która rozważa wiele rzeczy, rozważa decyzje, aczkolwiek, tak jak już wcześniej wspomniałam, wtedy, kiedy je podejmie, są to decyzje bardzo trwałe, pewne <laughs> i niezmienne. Dlatego nie dyskutujmy z osobami, które mają wiarę w siebie, jeżeli już podjęły decyzję. Raczej zastanówmy się i zapytajmy, dlaczego ta decyzja, nie inna. I wtedy, jeżeli oczywiście jest to obopólny interes, warto podążać za osobą, która podjęła już tą decyzję. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Do miłego usłyszenia.